W kolejny książkowy czwartek w Miejskiej Bibliotece Publicznej chciałabym polecić książkę, najnowszą książkę Szczepana Twardocha Pokora. Książka ukazała się całkiem niedawno nakładem Wydawnictwa Literackiego. Szczepana Twardocha albo się lubi czytać, albo nie sposób słuchać jego opowieści, co wydaje się być niemożliwe, bo Szczepan Twardoch opowiada tak, że zniewala czytelnika. Dosłownie. Pokora to powieść rzeka. Czytanie jej jest rejsem. Czytając, czytelnik płynie przez rzekę, obserwując, podziwiając, chłonąc krajobraz historii. To takie moje odczucie. Tytułowy Alojzy Pokora to człowiek zagubiony w realiach epoki, której przyszło mu żyć. Poszukujący swojej tożsamości. Wywodzący się z biednej, wielodzietnej rodziny górniczej, przez całe życie poniżany, prześladowany, nie mogący decydować o swoim życiu. Zawsze ktoś podejmował te decyzje za niego. Zrządzeniem losu ukończył szkołę jako jedyny z rodzeństwa. Studiował nawet filozofię. Walczy na froncie I wojny światowej, tam odznaczony dwoma krzyżami żelaznymi. Następnie wciągnięty w wir rewolucji, wbrew sobie. Od momentu dojrzewania Alojzy Pokora zniewolony przez miłość do nieosiągalnej Agnes. Przez całe życie pisze do niej listy, chowa je do szuflady, zamyka, nie wysyła. To nie jest życie, które Alojzy Pokora chciałby wieść. I w pewnym momencie zdaje sobie z tego sprawę. Bierze to życie w swoje ręce. Szczytem jego marzeń jest życie spokojne, szare, z pewnością dalekie od polityki. Chce żyć u boku swojej żony, wychowując synka, pracując. I można powiedzieć, że to mu się w pewnym momencie udaje. Ale znowu na horyzoncie pojawia się Agnes. Agnes, która przez całe życie sprawowała władzę nad Alojzem. I wtedy ten 30-letni mężczyzna rujnuje sobie życie.
Wprawdzie przychodzi mu moment olśnienia i ucieka. Ale przed czym? Przed kim? I czy zdoła uciec? Okazuje się, że życie Alojzego Pokory zatacza koło. Historia jego życia zatacza koło. Pokora Szczepana Twardocha to wybitna powieść. Tak jak i Szczepan Twardoch jest wybitnym pisarzem. Warto po nią sięgnąć. Gorąco polecam.